Te autostrady. Dzień dobry, kochani, witamy w kolejnym dniu, w kolejnym filmiku, gdzie jesteśmy na lotnisku. Dzisiaj mamy ile godzin lotu?
dwanaście.
You? dwanaście godzin lotu. Emma chce wam coś pokazać. Co chcesz pokazać, Emma? A, Emma ma croissant, tak? Zatrzymaliśmy się tutaj e, po granicy, po przejściu przez, przez jakby kontrolę paszportu. Jest to i Emma je croissanta.
Mama, muszę coś powiedzieć. Chcę coś powiedzieć.
I co chcesz powiedzieć, Matylda?
Dzisiaj lecimy do Floridy.
Lecimy na Florydę, tak?
Tak.
No. No jest, jest konik, jest woda, my mamy kawkę z Johnem. More juice! Dobra.
Done.
Yours, yours is done? Can you show me how you wiped your seat?
This is for food.
Yeah.
Mommy, if you want, you can.
Yeah.
Prohibited on board this aircraft, including the toilets.
One plane is taking off.
All toilets have been fitted with smoke
Yeah. So cool.
Suffering's a way to earn your keep.
detectors.
I better start putting miles on my feet. But I'm so tired of wandering. Yeah, I'm lost, but I'm living.
Let's check what he forgot to put in his suitcase. So check the slippers. Do they go to this suitcase?
Yeah, I'm lost,
Emma, chicken? You want this? Okay.
I thought by now pain would be my friend. I know that discomfort was a means to an end, but I'm lying in a warm bed. No, I'm lost, But I'm living. No, I'm lost. Can I be
No i różne zabawy były w trakcie samolotu, ale te kubki to był ogromny hit. Ema je układała, liczyła a i chyba tak z godzinę się nimi bawiła. E, naprawdę, who knew, że taka mała, prosta rzecz, a tak, e, a tak się bawiła. No i jeśli chodzi o jedzenie, to my zamówiliśmy dla dziewczynek, e, jest taka opcja, żeby wybrać jedzenie dla dzieci i na przykład na śniadanie się śmiała, bo były parówki, a, ale też było dużo warzyw, dużo owoców, to nie było tak źle. Ta Nutella to też e, mnie rozbawiła. Przypominało mi te czasy, kiedy jak ja e, leciałam do Polski, to też zawsze nam podawano Nutellę i tak miłe wspomnienia.
claustrophobic and comfortable? I smother myself in what I know. I'm claustrophobic and comfortable. I smother myself in, in what I know. Yeah, I'm lost, but I'm living.
No i wylądowaliśmy, jesteśmy w hotelu, jesteśmy w Hyatt Place koło lotniska. Szybko, sprawnie nam bardzo poszło, po prostu byliśmy pierwsi w kolejce, um, jeśli chodzi o e, ko- paszportu, kontroli paszportu. O, od razu dostaliśmy taksówkę, też tak długo na bagaż nie czekaliśmy, są super, ale jesteśmy wszyscy trochę padnięci, bo jednak dwanaście godzin lotu to jest sporo. Ja praktycznie...
Popatrz łóżeczka!
No, tak wygląda nasz pokój hotelowy. Tutaj mały.
Jaki mały. Tak.
No coś ty, popatrz, tu jest kanapa, są dwa duże łóżka.
Nie, małe.
Jest to ogrom... To są małe łóżka?
Tak, tak.
Tak?
No bo...
Ale wiesz co, Matylda, ty cały dzień byłeś w samolocie. Chodź, chodź się wykąpiemy i będziemy mogli sobie poleżeć na łóżeczku, dobrze? Witamy w kolejny dzień. Dziewczynki, Anna wstała w pół do piątej. Jesteśmy padnięci. Ale idziemy na śniadanie, potem musimy mm, organizacyjnie sobie trochę ogarnąć kilka rzeczy.
Nie.
Chcesz, Ema, pokazać sukienkę? Tak, Ema nałożyła Matyldę sukienkę, ale Matylda jej pozwoliła i ma włosy jak Elsa.
Nie.
Tak, a, tak, powiedziałaś, że twoja siostrzyczka nie musi cię pytać, tak? No, super. I dzisiaj...
Kind to her.
You were kind to her. Tak, rozmawialiśmy o tym, że dzisiaj będzie ciężki dzień trochę dla nas wszystkich, bo jesteśmy przemęczeni, jesteśmy poza, ty nie, oprócz Matyldy a, i Emci.
Ja nie jestem. I ci.
No i że dzisiejsze słowo kluczowe jest kindness, żeby być miłych, tak? I będziemy...
A ja mam kostium pod tym.
I masz kostium, bo potem z, jak ja odbieram samochód, to dziewczynki idą na basen z tatą, tak? No, chodź, chodźmy na śniadanko.
Turn left.
Turn left. Jest tutaj basen, to jak mówię, dziewczynki z Johnem będą tutaj się bawić. Też jest taka mini siłownia. Fajny jest ten hotel. A nie był drogi, nie był najtańszy, ale nie, nie, nie był aż taki drogi. Są tutaj też ręczniki, jest siłownia. No i jest Emma, która myślała, że zobaczyła plac zabaw. Jest cieplej na zewnątrz nie jest, niż jest w środku. Bo zapomniałam, że na Florydzie to zawsze A C jest na wysokim poziomie. Tutaj jest kącik śniadaniowy, mamy jogurt, owoce, jajka na twardo, a salsa, co jest ciekawe, ser, różne tutaj pikantne sosy, bagle, różny chleb i tortille. Też są gofry, boczek, jajka tutaj są. Cornbread to też jest takie bardzo amerykańskie. Różne soki i różne też cereal. Tutaj próbuję nas ogarnąć. Dziewczynki, Matylda już ma kostium, a ma jeszcze nie ma.
Ja mam pop.
I <laughs> ty masz kostium, tak widzę. No i chciałam z wami się podzielić coś, jak się to nazywa? Airlo? Aero, Aero, eSIM.
E SIM. Yeah, embedded SIM.
Okej. Um, eSIM i to jest jak jedziesz za granicę, to możesz kupić sobie i za nie jakieś drogie pieniądze. Ile, ile ty zapłaciłeś? siedemnaście dolarów?
Ja szesnaście, ty dwadzieścia sześć.
trzydzieści dwa. dwadzieścia sześć. Ja dwadzieścia sześć, bo ja jednak więcej korzystam z internetu. Wiecie? Um, no i, i po prostu nie trzeba kupować kartę SIM, tylko to działa, jakby masz internet w telefonie. Czy to tylko działa w, w Stanach, czy na całym świecie?
Nie, international.
Co?
International.
International, dobra. Nie słyszałam. So ja, a tutaj...
International!
Okej. A tutaj przez okno są palmy. Jakoś inaczej się wstaje.
I nie mam już samochodu.
I nie mamy samochodu. Mama idzie po samochód, tak?
Tak.
No. No, dziewczynki korzystają z ten czas, żeby kolorować trochę.
Ja, ja koloruję teraz łąkę.
Łąka, piękna jest ta łąka, super. Pięknie.
Robię coś niesłychanego tutaj w Stanach, czy niesłychanego w tych rejonach. To jest, że idę piechotą po samochód, bo to jest dosłownie piętnaście minut piechotą, pięć minut Uberem, um, ale tutaj są strasznie drogie i Ubery, i taksówki, i tak dalej. To zaoszczędzę sobie dwadzieścia złotych, to jest prawie sto zł-, e, dwadzieścia dolarów, to jest prawie sto złotych. To powiedziałam, dobra, przejdę się te piętnaście minut. Ale jak nie będzie chodnika, to jednak się nie przejdę. E, zobaczymy, ale na Google Maps pokazuje chodnik, to z-, myślę, że się uda, ale tak to jest śmiesznie, że tutaj w ogóle nie ma chodników. Chodzi się człowiek na drogach i po prostu masakra. No ale tak, tak to jest. Dobra. Samochód odebrany. Jest Honda C R V, co chyba rodzice mają, tak, rodzice mają C R V. Próbuję ogarnąć, jak tutaj się to wszystko przesuwa, żeby jakoś ustawić ten, bo teraz jest bardzo daleko od siedzenia. Mm. No i muszę wam powiedzieć, że yy, krzesełka, które dziewczynki dostały, jakość jest do, do D. Dobrze, że nie będą, że tylko dzisiaj jedziemy, bo bym zrobiła po prostu masakra. No ale dobra.
The, the, this seat, maybe this seat, what I am pointing on the camera, is, is a lot smaller than yours.
Mhm. Mhm. Yeah, it's smaller.
Yeah.
No czekamy na Johna, żeby zrobił checkout. Um, i jak się wymelduje, wylmed, wymeldujemy z mm, ten, z hotelu, tak.
A co to czekał? Hotelu.
A, no i co? I to wszystko. E, czekamy. Mamy trzy i pół godziny drogi e, do Orlando. Chcemy się zatrzymać do dziadków, tak, do, do Apapka w sumie.
Nie do Daddy! Daddy!
No i chciałam sprawdzić, bo ja potrzebuję kawy.
Daddy! Nie, nie potrzebuję.
Bardzo potrzebuję kawy. Nie potrzebuję, po prostu mam ochotę na kawę, mogę tak powiedzieć?
Daddy!
No a jeśli chodzi o krzesełka, to sprawdziłam i po prostu źle zamontowałam, już są dobrze zamontowane. Pan po prostu mi źle powiedział w car rental place, to warto to sprawdzić, bo się tak ruszały na początku, a teraz już jest wszystko ok.
Daddy! Daddy! Daddy!
Daddy's coming, ja Emma chce powiedzieć, że daddy's coming. No jedynie co oni nie są przyzwyczajeni, bo Emma jeszcze czasami jeździ tyłem. Nie zawsze, ale czy jak mamy dłuższe podróże, to tyłem jeździ. A tutaj nie było takiej opcji, so życie.
A co to znaczy?
I, I didn't press Okej, no.
E, właśnie jedziemy do Orlando. E, kupiliśmy sobie kawę po drodze i e, ten samochód przed nami, nie wiem, czy widzicie, ale jest Buzz Lightyear i Woody wystają z samochodu i tak specjalnie zrobili, ale jak śmiesznie, super, e, super to ktoś zorganizował dla siebie. Um, no i dziewczynki są zachwycone też, co nie, Matylda? Super. Chcesz pokazać, jak jadę? Uuu, fancy! Te autostrady tutaj są super. Piękne, duże, dużo pasów, mało samochodów, tak można jeździć, mówię wam.
Szczególnie w Miami.
Tak, no w Miami było trochę gorzej, ale wyjechaliśmy szybko też. W, do Miami było o wiele więcej samochodów niż z... No, teraz mamy prawie trzy godziny, jeszcze się zatrzymamy na jakiś lunch, bo dziadek Wojtek dzisiaj kończy pracę o piętnastej. Um, to chcemy tak akurat trafić, żeby już skończył pracę. No i przyjedziemy tak. Taki plan, John?
Yep.
Okej, see you soon! Jesteśmy na lunchu, jesteśmy w Panera Bread. Jedno z naszych ulubionych miejsc.
Ja jem zupkę z lemoniadą i bułeczka.
No, Matylda je zupkę z lemoniadą. Emma sobie zamówiła taki pizza flatbread. Ja, tu miała być mała kanapka, <laughs> patrzcie, jaka jest olbrzymia, z sałatką.
Daddy, daddy!
John swoją ulubioną sałatkę z bułą.
Daddy!
Mm, też dobre. I tutaj są przepyszne lemoniady.
Daddy!
No, może tutaj zakończę tego vloga. Jestem właśnie w kawiarni, gdzie pracuję. A jak słychać za mną, e, no, już jesteśmy tutaj mm, prawie dwa tygodnie. A jak edytuję tego vloga dla was, dużo się działo, będą pojawiać się teraz filmiki troszeczkę częściej. Chciałam zrobić sobie trochę też wakacje od i vlogowania, i od edytowania, a i to sobie zrobiłam. Czytałam książki, zrelaksowałam się ile mogłam, oczywiście cały czas pracuję, a, ale też spędzam czas z dziadkami, z dziewczynkami, co trochę relaksu jest. Um, ten workation jest trochę cięższy, niż się spodziewałam, ale nagram wam taki typowy dzień nasz, jeśli chodzi o workation, jak to organizujemy. Mam nadzieję, że ten vlog z podróży wam się podobał. Nagrywałam też taki filmik z takimi poradnikami, jeśli chodzi o takie długie loty. Niektóre rzeczy wam pokazywałam na początku vlogu, co nam się sprawdziło, co nie, ale też będzie taki osobny filmik, e, jeśli chodzi o porady podróżnicze, bo wiem, że to może wam pomóc. Jak ten filmik wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam was do zasubskrybowania poniżej. Jak zawsze Matylda i ja i nasza Bibi Emma i John życzymy wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa!